Już pojechali?
Tak, bo mijaliśmy ich też z dwie godziny temu na tym, na wiadukcie tutaj, bo ja z Wołomina jechałam.
Bo oni właśnie do, jako pierwsi, oni powiedzieli, że pierwsi dzisiaj ten wyścig ukończą.
No to jest taka opcja, bo już w tym momencie pewnie już są daleko, daleko.
Na czternastą właśnie.
Bo my przyjechaliśmy o dziewiątej, wyjechaliśmy z Wołomina, no to dziewiąta trzydzieści mijaliśmy ich na wiadukcie.
But I've been around here too much. Lie won't take off.
E, czy mógłbym prosić o komentarz, o co w tym wszystkim chodzi i, i, i dlaczego akurat taka, taka forma przejazdu przez wyścig Tour de Pologne?
Jedziemy trasą Tour de Pologne na rowerach Wigry. Znaczy, mamy trzy cele. Po pierwsze, przejechać całą trasę, po drugie, zwrócić uwagę na problem, problem raka jąder wśród mężczyzn w naszej kategorii wiekowej. Chcemy promować profilaktykę raka jąder i samobadanie mężczyzn oraz...
Czyli mężczyźni po trzydziestce, po czterdziestce?
Tak, po trzydziestce.
Po trzydziestce.
Mężczyźni po trzydziestce znajdują się w, w grupie ryzyka, przede wszystkim też kolarze i ludzie dużo jeżdżący na rowerach. No i zbieramy też fundusze na działalność Fundacji Rock and Roll, która walczy i pomaga osobom chorym na nowotwory.
E, chcecie przejechać cały, cały wyścig właśnie w ten, w ten sposób?
Tak, chcemy przejechać całą trasę łączącą miasta startów i met wyścigów. Nie będziemy robili pętli, na, końcowych pętli na, w miastach metach, dlatego że wtedy już wjeżdżają na trasę kolarze zawodowi.
Mhm.
Natomiast będziemy przejeżdżali całą trasę pomiędzy miastami, pomiędzy startem i metą.
Bo my tutaj się spotykamy przed samym wyścigiem, tym głównym wyścigiem, czyli e, będziecie startowali w zasadzie jako pierwsi.
Tak, i mamy zamiar pierwsi skończyć.
I pierwsi skończycie, <laughs> prawda?
Będziemy pierwsi na mecie, a kto wygrywa? Wygrywa ten, kto jest pierwszy dojedzie do mety.
Czyli, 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 czyli wigry, <laughs> wigry górą, tak?
Na to wygląda.
A to też po części chyba będziecie, jak wam się uda, a oczywiście wydaje mi się, że, że uda się patrząc na świetne przygotowanie, e, to będziecie chyba takim zaprzeczeniem tego, że, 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 że trzeba mieć drogi rower, żeby e, pokonać coś, coś wielkiego, prawda? Jakim jest ten wyścig.
Tak, chcemy też pokazać, chcemy trochę pokazać też y, przyjemność podróżowania na rowerze i to, że, że można wyciągnąć stary rower z piwnicy i można pojechać nawet w trasę najdłuższego, największego wyścigu kolarskiego w Polsce.
Że, że nieważne czym, prawda? I wygrać go.
Na pewno.
<laughs> Dziękuję bardzo za komentarz.
Dzięki.
No dzisiaj niewątpliwie Radzymin jest stolicą Polski, stolicą kolarską Polski. Wystartuje stąd duży wyścig. Tegoroczny tour jedzie pod znakiem historii. Taki jest temat przewodni.
Bitwy Warszawskiej.
Radzymin, Radzymin w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zaznaczył swoją obecność na historycznej mapie Polski właśnie poprzez wielką zwycięską bitwę z bolszewikami. Ten wyścig stawia kropkę nad i i oddaje tą historyczną rolę Radzymina. Przyjadą tutaj za chwilę kibice, goście z całego świata. Specjalnie na ten cel przygotowaliśmy miasto, udekorowaliśmy je. Pojawił się historyczny mural w centrum miasta, nasz pomnik Kościuszki, tym razem udekorowany.
Udekorowany rowerem.
Kościuszko gotowy do tego, żeby wsiąść na rower i razem z kolarzami pojechać w stronę Warszawy. Także staramy się zaprezentować miasto z jak najlepszej strony i liczymy, że to sportowe i promocyjne wydarzenie i mieszkańcy, i kibice z całej Polski zapamiętają na bardzo długo.
No, zważywszy, że poprzednia impreza, bardzo udana impreza, Poland Bike Marathon, chyba, chyba taki sukces dla samego miasta ogromny.
Poland Bike Marathon jest bardzo fajną imprezą, która pozwala Radzyminiakom również włączyć się w ten wyścig. Mamy bardzo fajną Akademię Kolarską, U K S Wiktoria Radzymin.
Wiktoria, dokładnie.
Młodzi kolarze pod okiem Darka Biernackiego zaczynają stawiać pierwsze kroki w kolarstwie i zaczynają odnosić pierwsze sukcesy w kolarstwie. Na Poland Bike'ach stają na podium coraz częściej. No w dzisiejszym turze Radzyminiaka nie ma, natomiast ale są Polacy, jest ich dwudziestu kilku i mam nadzieję, że czterech chyba tak.
Ale są Polacy, prawda? dwudziestu czterech bodajże, tak, dwudziestu czterech.
Mam nadzieję, że, że, że któryś z nich stanie finalnie na, na, na podium całego toru.
No, no, no na pewno, na pewno, prawda? E, czyli co, no w zasadzie nie pozostaje nam chyba nic innego, jak, jak dopingować, e, kibicować, prawda?
Kibicować kolarzom.
Dziękuję bardzo za komentarz.
Dziękuję bardzo.
Shine if you Leave, don't lie to comfort me. I beg you to hear me out. I'm all in, don't let me down. No, no. You must, baby, baby.